No siema, się wam pokażę, że aplikację, która jest taka, że można na niej słuchać na przykład wideo. Wchodzimy sobie na aplikację Groupeat. Muzyka. To można słuchać utworu. Taka ciekawa. Można sobie na przykład jakiś wokal też nie? To jest bardzo ciekawe. Tam damy tylko takie, że możecie sobie na przykład wchodzić na przykład na główne i na przykład możecie sobie dać na przykład, że klawiaturkę. Znaczy klawiatura. Co to jest? Jakieś pieski. Dobra. To jest ten bas. Jeszcze można tak lekcję na przykład mieć. Otwór i to jest tak. Tak.
No i teraz tak. I reklamy. Ja tych reklam, że jasny gwint. A, to znaczy się, ja jestem taki człowiek, że nie lubię, jak to się. Razem z reklamami. I teraz trzeba stuknąć. <laughs> To jest fajna reklama. Wchodzicie sobie tak. I się zawsze stuknąć i to nawet powiem coś nie musicie bezpośrednio całego życia, ale jest super. Jest super. No jasny gwint, co to się stało? Nie, to nie przejmuj się, dobra. To tyle by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć.